Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia kolejne auta floty. Jest to realizacja 25 egzemplarzy. Tym razem Skoda Fabia trzeciej generacji wyposażona w silnik 1.0, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent 32. Kolejno w komorze silnika w głębi poniżej zamocowany został reduktor Genius MB, powyżej filtr fazy lotnej, następnie wtryskiwacze gazowe BRC, komputer sterujący oraz elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu obok włącznika świateł. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 48 litrów, średnicy 600 i wysokości 225 mm. Zawór tankowania umieszczony został w dolnej skośnej części zderzaka z tyłu po prawej stronie. Tak prezentuje się Skoda Fabia trzeciej generacji z instalacją gazową BRC.